Dzień dobry, nazywam się Joanna Pękala, witam Was w Bibliotece Kraków. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować wykonanie kartki świątecznej, wielkanocnej metodą quillingu. Będzie to taki uroczy baranek, którego możecie tu zobaczyć. Do wykonania takiego baranka będą potrzebne nam białe paseczki, pocięte kartki papieru, może być to papier z drukarki, może być to blok rysunkowy, pocięty na takie cieniutkie paseczki. Również cieniutkie paseczki czarnego papieru, chorągiewka wycięta z papieru czerwonego, głowa barana wycięta również z czarnego papieru, kilka nóżek z wcześniej pokazanego papieru czarnego i oczka. Mogą to być też wycięte z białego papieru kółeczka. Będzie potrzebny nam również klej i kartka. Jest to połowa kartki A cztery złożona na pół. Metoda quillingu polega na wyklejeniu obrazków z takich zakręconych fragmentów papieru. W tym celu potrzebujemy papier nawinąć na jakiś przyrząd. Można do tego użyć specjalnej igły do quillingu, ale równie dobrze można wykorzystać zwykły ołówek. Papier nawijamy na końcówkę ołówka dość ściśle i w ten sposób powstałe kółeczko sklejamy na końcu odrobiną kleju. W palcach możemy uformować wielkość kółeczka, tak aby wygodnie nam się później przyklejało. Ja mam tu już przygotowane wcześniej kółeczka, które będziemy naklejać na kartkę. Najwygodniej posmarować kartkę papieru klejem i formować z nich brzuch baranka. Możemy układać kółeczka ściślej, możemy pozostawiać przerwy większe. Każdy baranek będzie miał trochę inny kształt. Sprawdzamy, czy dobrze się przykleiły nasze kółeczka. W ten sposób mamy gotowy brzuch. Teraz przystępujemy do stworzenia głowy. Nasz wycięty wcześniej kształt ozdabiamy oczkami. Ja mam oczka ruchome. I tak przygotowaną głowę przyklejamy na wierzch brzucha.
Muszę dodać troszkę więcej kleju. Z czarnego papieru doklejamy barankowi nóżki. Dwie z przodu i dwie z tyłu. Nasz baranek jest gotowy. Aby kartka była bardziej świąteczna i jeszcze bardziej ozdobiona, doklejamy chorągiewkę, doklejamy patyczek. Możemy wykonać również krzyżyk, jeżeli nie chcemy, nie jest to konieczne. Ja mam również przygotowany wcześniej wydrukowany napis Wesołych Świąt, który można równie dobrze wykonać ręcznie. W ten sposób przygotowana kartka może być świetnym prezentem dla bliskiej nam osoby lub świąteczną dekoracją.